Cześć!
Cześć, witajcie na kanale Marzena.
I Marek.
Widzicie dekoracje, widzicie balony, to znaczy, że czas iść na urodzinki.
Urodziny Michasi. Właśnie tu jest solenizantka.
Hej.
Tak?
Hej, hej.
Przygotowana myśl.
Wpadajcie na kanał Misia i ja.
Wpadajcie, a my się zbieramy, trochę wam pokażemy. No i cóż, zostańcie z nami znowu w tym vlogu.
A to jest środa.
Tak, to będzie na środę, a dziś jest sobota. No to idziemy.
Odleciały.
O nie.
Kolejny vlog yy, i kolejny we vlogu haul zakupowy. Tak? Tam się różne rzeczy dzieją. W kuchni, w pokoju. Patrzę właśnie na stertę rzeczy do prasowania. Czeka mnie prasowanie. Pierwsza rzecz, powiem wam tak. <laughs> Jeszcze nigdy nie kupowałam. Tak dziwnie siedzę, bo nie wiem, czy mnie widać. Tak mam tutaj, wiecie, taką prowizorkę, statyw, a la statyw. Byłyśmy dzisiaj z Michasią w Klersie. No i wiecie, Klers to jest sklep, który Michaśka odwiedza dosyć często. Ale dzisiaj nas pani skusiła na taką promocję trzy plus trzy, gratis i tak dalej, więc każda sobie wzięła po trzy rzeczy.
I wzięłam sobie, słuchajcie, tak, dwie maseczki. Właściwie jeden to jest takie, to są takie plastry yy, na nos, yy, które usuwają, wiecie, trz, pory zanieczyszczenia. Yy, tutaj yy, są trzy plasterki. Yy, wypróbuję je, zobaczymy, jak to się sprawdzi, yy, bo ostatnio yy, dłuższy czas tego nie używałam, skończyło mi się, a stosowałam. I druga rzecz to jest taka, a czekajcie, maseczka, czy wy to w ogóle widzicie? Maseczka, to jest maseczka z, w płachcie, z błota, z Morza Martwego. Mam nadzieję, że właśnie ona tak wygląda jak tutaj na zdjęciu jest pokazane, czyli jest taka płachta, którą się nakłada i na to, to na twarz i później na to tę maseczkę i ona tak zastyga i wiecie, później się to ściąga w całości. No zobaczymy. Mam ochotę wypróbować. No i trzecia rzecz właśnie z Claire'sa. Każda sobie wzięła trzy, ja też wzięłam trzy. To jest taki lakier do paznokci. Lakier do paznokci, który ma e, mieć e, taki efekt matujący. Hmm. No wiecie, tak jak normalnie wyciągam to normalny lakier. Ale rzeczywiście spróbuję, czy to e, ten efekt e, daje i uzyska. Dobra, tyle z Claire'sa. I kolejna rzecz. Dwie rzeczy dla jednej osóbki. Jutro widzimy się z Hanią, z jej rodzicami z kanału Obydwoje, no i no, coś musi dostać od chrzestnej. Słuchajcie, to są takie piłeczki sensoryczne. Ja je kupiłam w Aldiku, no przykuły moją uwagę. Yy, tak. Faktycznie dziecko może rzeczywiście w taki sposób fajnie się nimi bawić. Yy, mają różne kształty. Ta ma takie wypustki, ta ma wgłębienia, ta ma wypustki znowu też, ta ma takie jakieś pasy. I to są takie piłeczki sensoryczne, które rozwijają różne zmysły, tak? Czyli no, przede wszystkim wzrok, dotyk. Stymuluje zmysł słuchu, bo niektóre wydają lekki dźwięk, jak się nimi bawimy. Fajne, fajna rzecz, myślę, że wśród wielu zabawek, które już na pewno Hania ma, no to będzie coś takiego przydatnego. Jak będzie sobie leżała na brzuszku na przykład, tutaj widzicie, to może też w taki sposób się bawić. No i jeszcze do tego dla Hani taki sweterek. Sweterek już no z taką myślą, bo zbliża się już taka pora jesienną, jesienna, kończy się sierpień. Bardzo fajny, jest przyjemny, sto procent bawełny. W Reserved kupiłam jej taki sweterek z, zapinany z tyłu na guziczek i tutaj z takim wyszywanym kwiatuszkiem. Myślę, że taki wdzięczny, spokojny będzie pasował. Rozmiarówka siedemdziesiąt cztery centymetry mówi, że od sześciu do dziewięciu miesięcy. Hania będzie właśnie dwudziestego szóstego Kończyła, sierpnia kończyła pięć miesięcy, także myślę, że jej się przyda właśnie na nadchodzące, może chłodniejsze dni. Dobra. A teraz ostatnia tous. Dwie rzeczy tutaj mamy. Pierwsza rzecz to jest takie magiczne pudełko. W tym pudełku, no właśnie, co by tu mogło być? Jak myślicie? Obstawiamy teraz. trzy, dwa, jeden, zero. Każdy ma czas, żeby obstawić, cóż tu będzie. <laughs> Nie no, śmieję się, już Wam pokazuję. To jest bardzo delikatna, ale leciutka rzecz. Czekajcie. No nie jest takie proste, żebym to wyciągnęła. A, proszę. To jest to. Yy, cóż to może być? To jest po prostu bzyk. Już widzicie, skarbonka. Yy, no tutaj można sobie otworzyć. Bardzo fajna. No po prostu wpadła mi w oko. Już ją całą popalcowałam. Yy, ale myślę, że będzie ładnie wyglądała na biurku, na przykład u Michasi. I będzie mobilizowała wszystkich członków rodziny do oszczędzania. To jest pierwsza rzecz z Tousa, a druga to jest rzecz typowo dla mnie już, dla mnie, dla mnie. Też szukałam, no i znalazłam dla siebie portfel. Ma dużo przegródek, w środku wygląda tak. Bzyk. I tu jest, e, tu jest miejsce na, na karty różnego rodzaju, jakieś tam. E, I tu jest też taka, nie wiem czy to dobrze pokazuję, tu jest też taka kieszeń, tak? No i tak się prezentuje ten motyw misiowy. Trochę wygląda, Marek mówi, trochę mu przypomina taki motyw Moro. Czy zgadzacie się z tym? No faktycznie może tak być. Dobra, teraz biorę się za e, prasowanie. E, prasowanie na jutro kilku rzeczy, jakąś kieckę, jakaś koszula, bo jutro mamy urodzinki Michasi. Rano jeszcze będzie przed nami czas balonowy, a później to już wybieramy się do restauracji. Także coś Wam na pewno pokażę, jakieś urywki powrzucam. Oglądajcie. To na razie, pa! Jest ósma jedenaście. Już dawno tak nie jechałam samochodem.
Jak tak dawno?
No dawno o tej porze w ciągu tygodnia jakoś tak dziwnie.
Mhm.
Jest końcówka sierpnia, słuchajcie, jak wiecie, może nie wiecie, nie wiem kiedy to puszczę, ale jadę ostatni dzień do pracy, to znaczy do mojej...
Starej pracy. Ej, a myśmy mieli jechać po ciasto.
Aha, no widzisz, zagapiłam się.
To musisz zawrócić.
Widzicie, tak to jest. Jak człowiek jedzie, zagapi się, nie myśli o tym, co ma robić, nie? I gada do kamery. Więc ostatni dzień. Jedziemy do pracy, jeszcze muszę wypełnić kilka obowiązków. No i jak to powiedzieć, zacząć chyba nowy etap w życiu, co? Nie jest to dla mnie, to znaczy już teraz oswoiłam się, nie było to dla mnie prosta, nie była to dla mnie prosta decyzja, ale cieszę się. Słuchajcie, tak, czasami w życiu trzeba,
No tu stoi.
trzeba zaryzykować, yy, wykorzystać pewną szansę, która przychodzi, która się nadarza, to też tak powiem. No, pip. I idziemy. O tym powiem, może powiem coś o tym jeszcze więcej później. Teraz muszę biec. No i słuchajcie, nadszedł ten ważny dla mnie dzień. Z jednej strony troszeczkę, no taka nostalgia po kilkunastu latach pracy w jednym zawodzie. Zmieniam troszeczkę, wrzucam się na głęboką wodę, nie wiem, ale postanowiłam coś zmienić. No i wracam do domu z pięknymi kwiatami. Dużo wspomnień z starej pracy. Z mężem też wracam do domu. No i zaczynam nowy etap, inny rodzaj pracy, inna praca.
Uważaj, bo za chwilę
Uważam także, pozostańcie ze mną i z nami i będziecie śledzić dalej losy tej dwójki.
się zmieniłam pracę.
Zobaczymy, co to będzie z tą pracą, nową pracą.
No właśnie.
Ale jestem zadowolona. Jestem już w domu, jak wiecie, dziś e, ostatni dzień w mojej e, pracy, starej pracy. Ostatni, ale bardzo przyjemny, miły, pełen różnych przeżyć, emocji. Za mną w tle miła niespodzianka, piękne dostałam kwiaty na pożegnanie, no i prezencik. Pokażę zaraz, co dostałam. Ja już to widziałam. Strzał w dziesiątkę, bardzo mi się podoba, będzie to dla mnie pamiątka. No i jesteśmy, ulokowałam to wszystko, słuchajcie, na naszym piecu domowym, bo tu mam fajny, yy, fajne światło. No i zaczniemy tak po kolei. Widać tutaj, e, to jest taka, no właściwie spersonalizowana karteczka, droga Marzeno. Dziękujemy za każdy wspólnie spędzony z nami dzień pracy. No wow, naprawdę. Jestem e, po prostu wzruszona. Bams. A teraz wygląda to tak.
O, takie drogowskazy widzicie. Yy, już czytamy, podążaj za marzeniami, rozwinięcia skrzydeł, mało problemów, dużo sukcesów, spełnienia. Ale świetne. No i tutaj już takie mm, życzenia dla mnie. Dziękujemy i życzymy powodzenia. To są dla mnie bardzo ważne, miłe słowa koleżanki i koledzy, którzy ulokowali się tutaj, ale już Wam tego nie będę pokazywać. Bardzo ładnie, śliczne, dziękuję bardzo. No ale jeszcze jak widzicie, mam coś w środku tej zacnej torebki. A wyciągnę obydwa pudełeczka od razu, bo są dwa. O, ja już widziałam te rzeczy, bardzo mi się podobają. Benz. Piękna bransoletka. Wow, naprawdę bardzo ładna. No, to jest taki mój styl. E, takie połączenie w ogóle złoto, srebro, takich kolorów. I do tego, jak mniemam, jest taki w komplecie wisiorek. Wisiorek. E, już Wam go pokażę. Oj, łańcuszek mi tutaj gdzieś się zaplątał. Ale może właśnie, o, zobaczcie, jak to wygląda ślicznie. Piękny. Wow. Naprawdę bardzo dziękuję. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za pamięć, za miłe słowa, za życzenia, za to, że no, ten ostatni dzień jest bardzo dla mnie bardzo miły, bardzo przyjemny, będę go mile wspominać i jest takim no, do, prawdziwym dopełnieniem tych lat, które e, przeżyłam w pracy, w moich e, lat e, w zawodzie. I jeszcze tutaj, zobaczcie, już sobie założyłam e, bransoletkę. Pasuje jak ulał. A wszystkim moim koleżankom, kolegom, znajomym z pracy życzę wielu sukcesów, wytrwałości, cierpliwości, po prostu udanego nowego roku szkolnego. Buziaczki. Patrzcie ten gadżet u Marka. Marek,
W sam raz na tą porę.
ile dzisiaj jest? trzydzieści, no dwadzieścia dziewięć.
Nie wiem ile jest.
No.
Ale Michaśka już takiego kiedyś miała.
A gdzie to zakupiłeś? Pokaż, jak działa.
Najgorzej.
Na twoją grzywę daj, no. Uwaga. E, dobre.
Ale jest tak duszno, że to nawet nie, nie wyrabia.
No ale man...
Tego? I jest ciepłe, duszne powietrze i to nie wyrabia.
Jest ciepło. Także słuchajcie, jakiekolwiek gadżety, jakichkolwiek gadżetów byście nie używali, to chyba nie da się pokonać.
Najlepszy sposób to jest koszulką lżej zrobić.
<clears throat> Nie no, jest duszno, ciepło, parno. Jak to Marek mówi, wi- wisi wszystko w powietrzu.
Właśnie, ty zawód w ogóle zmieniasz, branżę, ty w ogóle wszystko zmieniasz.
Trochę branżę, trochę.
A jak myślicie, co to jest, to piszcie koniecznie w komentarzach, co Marzenka będzie robiła. To na dzisiaj to już tyle. Zostawcie łapkę w górę. No i
Subskrybujcie kanał i zostańcie z nami. Dziękujemy za oglądanie vloga. No i...
do następnego odcinka.
No na razie, a będzie back to school?
Pa! Właśnie, będzie back, powrót do szkoły. Wielki powrót z soboty do szkoły.
No właśnie. Marek, wrócimy do szkoły! Back to school oglądajcie już w sobotę. To na razie, pa!